Od przeszło trzech lat działamy w tematyce V A T u osiem procent na usługi kosmetyczne. Ten temat ugrzązł teraz w Europarlamencie i jest to pewnego rodzaju archaizm.
Michał Łenczyński, człowiek, o którym mówi się, że otworzył jednym tweeta, jednym tweetem branżę beauty.
Chciałbym podziękować także portalowi, stronie Beauty Razem. Potrzebne są na pewno zmiany, które ułatwią Wam funkcjonowanie, zmiany na przykład jeśli chodzi o podatek V A T.
Natomiast ważne jest to, że rząd nie zgodził się do teraz, mimo że zabiegamy o to od trzech lat, na obniżenie stawki V A T na usługi kosmetyczne do ośmiu procent. Wymaga co, to co prawda zmiany dyrektywy unijnej, yy, która dotyczy obniżonych stawek V A T, natomiast trzy lata mijają,
Tu konkretnie chodzi o to, żeby, żeby kosmetyka była tak samo watowana jak usługi fryzjerskie.
Tu jest wszystko. Jak fryzjerstwo, tak, tak bardzo byśmy właśnie prosili, żeby to było y, też y, y, uwzględnione.
To, mhm. To przynajmniej rozumiem, to co zacząłem czytać, to przynajmniej rozumiem.
bo mm, od dwa tysiące szóstego roku istnieje dyrektywa dwa tysiące sześć łamane przez sto dwanaście łamane przez W E, która dopuszcza V A T osiem procent na fryzjerstwo, a nie dopuszcza dla kosmetyki. No stąd usługi kosmetyczne są na dwudziestotrzyprocentowym V A T, a my chcemy, żeby uczciwie był na ośmioprocentowym. Mamy wyliczone, ile dziesiąt tysięcy miejsc pracy to ratuje, zarówno w Polsce, jak i w Unii Europejskiej. No ale jednocześnie niektóre te same usługi lekarz wykonuje na V A T zwolnionym.